Jeśli Twoje paliwo wygląda tak lub tak, a nie tak, to może wiązać się z wieloma konsekwencjami. W takiej sytuacji twój, dno Twojego zbiornika może wyglądać tak. Są to problemy związane z wodą, z mikroorganizmami, grzybami i cząstkami stałymi. Zła wiadomość jest taka, że w dłuższej perspektywie czasu doprowadzi to do uszkodzenia Twojego systemu paliwowego w silniku. Mamy na to rozwiązanie, to dobra wiadomość, bo możemy użyć systemu do oczyszczania paliwa i w prosty sposób doprowadzić paliwo z wyglądu takiego do takiego. Płucząc turbulentnie dno Twojego zbiornika, również z czasem usuniemy zanieczyszczenia, które znajdują się na dnie.